Aż trzydzieści siedem procent przypadków raka piersi może być spowodowanych narażeniem na wirusa enzootycznej białaczki bydła.
As many as thirty-seven percent of breast cancer cases may be attributable to exposure to bovine leukemia virus, which I first did a series about years ago.
Wiele lat temu zrobiłem pierwszą serię filmów na temat tego wirusa.
In this two-part series, I review the science behind this phenomenon and update it with some of the more recent data.
W bieżącej, dwuczęściowej serii dokonuję przeglądu i aktualizacji danych dotyczących tego zjawiska zgodnie z najnowszymi badaniami.
To see the original series, check out the doctor's note for this video.
Aby obejrzeć poprzednią serię, zobacz Doctor's Note pod tym odcinkiem.
The incidence of breast cancer is continuously increasing worldwide.
Zapadalność na raka piersi wzrasta nieustannie na całym świecie.
In the U S, this amounted to a forty percent increase in the incidence by the turn of the century.
W U S A nastąpił czterdziestoprocentowy wzrost zachorowalności z końcem dwudziestego i początkiem dwudziestego pierwszego wieku. Obecnie skupiamy się głównie na wczesnym wykrywaniu i leczeniu, co jest ważne, ale dlaczego nie skupić się na profilaktyce pierwotnej?
The main approach is early detection and treatment. That's important, but why not pay more attention to primary prevention? In other words, protecting people from being exposed to risk factors for breast cancer so they never develop breast cancer in the first place.
Innymi słowy, ochronie ludzi przed narażeniem na czynniki ryzyka, tak by rak piersi nigdy się nie rozwinął w pierwszej kolejności.
Overall, it's estimated that twenty percent of all human cancers have an infectious origin.
Szacuje się, iż dwadzieścia procent wszystkich nowotworów u ludzi ma podłoże zakaźne.
Uh, viruses can trigger cancer by turning on cancer genes, turning off cancer-suppressing genes, but they can also contribute to tumor formation by causing chronic inflammation.
Wirusy mogą wywoływać raka poprzez włączanie genów nowotworowych lub wyłączanie genów hamujących rozwój nowotworów, ale mogą też przyczyniać się do powstawania nowotworów poprzez wywoływanie przewlekłych stanów zapalnych.
Currently, cancer-causing viruses are considered the major plausible hypothesis for a direct cause of human breast cancer.
Aktualnie teorie dotyczące wirusowego podłoża raka uważane są za podstawową wiarygodną hipotezę bezpośredniej przyczyny raka piersi. A jak do tego doszliśmy?
How did we get here?
Wszystko zaczęło się około czterdzieści lat temu, kiedy profesor wirusologii na U C Berkeley dowiedział się o odkryciu wirusa nowotworu gruczołu mlekowego u myszy.
It all started about forty years ago, when a professor in biology at U C Berkeley learned how mouse mammary tumor virus was discovered.
Naukowcy zamienili młode od myszy z wysoką częstotliwością występowania raka sutka z młodymi pochodzącymi od szczepów o niskiej częstości występowania i zauważyli, że zachorowalność na raka była taka sama jak u matek zastępczych, udowadniając tym samym, że nie jest to choroba genetyczna.
Scientists swapped baby mouse pups from mice with a high incidence of mammary cancer with pups from mouse with a low incidence, and found that the cancer incidence matched the foster mother, showing it wasn't genetic. It occurred to me, the professor thought, that humans are foster nursed on the cow.
Zaświtało mi w głowie, powiedział profesor, że zastępczymi żywicielami ludzi są krowy. Enzootyczna białaczka bydła B L V została niedawno zidentyfikowana jako wirus wywołujący raka u krów.
Bovine leukemia virus had just been identified as a cancer-causing cow virus.
W tamtym okresie tylko jedna na dziesięć krów mlecznych w U S A była zakażona, ale obecnie to już mniej więcej połowa.
At the time, only about one in ten U S dairy cows were infected, but now it's closer to half.
Na początku dwie trzecie stad było dotkniętych tą chorobą, a po pozytywnych badaniach mleka na obecność wirusa odsetek ten wynosił niemal osiemdziesiąt procent stad i sto procent w przypadku większych ferm przemysłowych.
It started out with two-thirds of herds affected. Then it was more like eighty percent based on their testing positive for the virus, and a hundred percent of the larger industrial farms. And now, more than nine out of ten U S herds are affected.
Obecnie już około dziewięć na dziesięć amerykańskich stad jest dotkniętych tym problemem.
A Continuation of the historical trend of the persistent proliferation of B L V within U S dairy herds.
Patrząc wstecz, oznacza to niesłabnący trend proliferacji B L V w stadach bydła mlecznego w Ameryce. Od dawna wiemy, że w krajach, w których spożywano najwięcej mleka, występowała również najwyższa zachorowalność na raka piersi.
We've long known that countries with the highest milk consumption also had the highest breast cancer incidence.
I nie tylko po porównaniu spożycia nabiału i zachorowalności na raka piersi na poziomie ogólnokrajowym.
It's not just a, a matchup between dairy consumption and breast cancer incidence on the country level.
Poszczególne kobiety, które nie tolerują laktozy i spożywają mniej nabiału, również zdają się mieć mniejsze ryzyko zachorowania na raka piersi.
Individual women who are lactose intolerant and consume less dairy also seem to have decreased risk of breast cancer.
Ale w mleku jest wiele rzeczy, które mogą się przyczyniać do ryzyka zachorowania na raka, na przykład tłuszcze nasycone i hormony wzrostu sprzyjające powstawaniu raka, jak I G F jeden.
Oh, but come on, there's lots of stuff in milk contributing to cancer risk, like saturated fat, uh, cancer-promoting growth hormones like I G F one.
Tak, wiemy, że wirus enzootycznej białaczki bydła jest obecny w sprzedawanej na rynku wołowinie i produktach mlecznych.
Yes, we know bovine leukemia virus is present in marketed beef and dairy products.
Około połowa próbek mleka i mięsa testowała pozytywnie na obecność tego wirusa.
About half of milk and meat samples turn up positive for the virus.
Można go nawet wykryć bezpośrednio w powietrzu, na fermach mlecznych, na powierzchniach, jak i w samym mleku.
In fact, you can sample the virus straight out of the air on dairy farms, surfaces, and in the milk itself. Most milk is pasteurized, but many dairy products like aged cheeses are not.
Większość produktów mlecznych jest pasteryzowana, ale niektóre, jak surowe sery dojrzewające, nie są. I któż z nas nie jadł różowego w środku hamburgera przynajmniej raz w życiu?
And who hasn't eaten a pink in the middle hamburger at some point in their life?
Tak, posiadamy dowody na to, że ludzie są narażeni na kontakt z wirusem.
Yes, we have evidence that people are exposed to the virus. Yes,
Tak, mamy dowody na to, że ludzie są aktywnie zakażani tym wirusem, jednak dopiero w dwa tysiące piętnastym roku potwierdziliśmy, że poziom skażenia był najwyższy w rakowej tkance piersi, do tego stopnia, że aż trzydzieści siedem procent przypadków raka piersi można przypisać narażeniu na wirusa enzootycznej białaczki bydła.
we have evidence that people are actively infected with the virus. It wasn't until twenty fifteen that we learned infection rates were highest in cancer. So much so that thirty-seven percent of breast cancer cases may be attributable to exposure to the bovine leukemia virus.
To wystarczyło, abym zapoczątkował całą serię filmów na temat roli, jaką wirus ten odgrywa w raku piersi oraz jak przemysł mięsny i mleczarski zareagowały na te wiadomości.
That was enough for me to trigger a whole series of on the role the virus plays in breast cancer and how the meat and dairy industries responded to the news.
Okej, skoro wszyscy jesteśmy już w temacie, jakie są najnowsze aktualizacje?
Okay, now that we're all back up to speed, what's the latest update?
Omówię to w następnej części.
Uh, that's what I'll cover next.